Pokój i dobro. Wychodzimy na pustynię, 40-dniowe rekolekcje, Wielki Post. Wydaje się wokół nas, że czasami trudno jest znaleźć jakiś właściwy punkt odniesienia, jakiś konstans, coś stałego, co będzie dla nas drogowskazem na całe życie, co się nigdy nie będzie zmieniało. Żyjemy w czasach, kiedy takie pojęcie jak prawda, dobro jest bardzo relatywne dla wielu ludzi. Co jest punktem odniesienia? Jan Chrzciciel, który przychodzi w czasach bardzo trudnych, on mówi bardzo wyraźnie: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Wskazuje na ten jeden absolutny autorytet. Idąc przez pustynię, spotykając na swojej drodze Jana Chrzciciela, trzeba, abyśmy także i my krzyknęli: oto baranek Boży, za nim idę.